Ja, eh, kjære alle sammen.
Moi drodzy,
Vi skulle inderlig gjerne håpet at vi var ferdig med koronapandemien nå, og vi håper kunne bli som før og som normalt.
bardzo byśmy pragnęli, abyśmy już mieli teraz pandemię korony za sobą. I mieliśmy nadzieję jak najdłużej, żeby Boże Narodzenie było tak jak wcześniej i normalnie.
Men nå er situasjonen med smitte allikevel så alvorlig at vi må sette inn nye tiltak for å beholde kontroll med pandemien.
Ale sytuacja teraz jest jednak tak poważna, że musimy wprowadzić nowe działania dla zachowania kontroli nad pandemią.
Faren for å overbelaste helsetjenesten og spredningen av den nye smittsomme omikron-varianten gjør det nødvendig med nye, strenge
Niebezpieczeństwo przeciążenia służby zdrowia i rozprzestrzenienia się tego bardziej zakaźnego wariantu Omikron prowadzi do tego, że konieczne są teraz nowe, surowe działania w naszym kraju. W dalszym ciągu dużo nie wiemy o Omikronie, ale dużo wskazuje na to, że jest bardzo zaraźliwy, o dużo bardziej niż wariant Delta, z którym już jakiś czas żyliśmy.
Så er det fortsatt mye vi ikke vet om omikron, men mye tyder på at omikron er svært smittsom, langt mer smittsom enn den delta-varianten vi har levd med i noe tid. Vi vet også at man kan bli smittet selv om man er fullvaksinert.
Wiemy też, że można się zarazić, pomimo że jest się w pełni zaszczepionym. Dlatego dużo wskazuje na to, że szczepionka mniej chroni przed zakażeniem, ale tutaj w dalszym ciągu dużo nie wiemy.
Mye tyder derfor på at vaksinen beskytter mindre mot smitte, men her er det også en del vi fortsatt Heldigvis ser det ut som at vaksinen beskytter mot alvorlig sykdom også ved omikron, og foreløpig er det heller ikke tydelige tegn til at viruset gjør mer alvorlig sykdom.
Na szczęście wygląda na to, że szczepionka chroni przed ciężką chorobą również przy Omikronie. Na razie nie mamy żadnych wyraźnych oznak tego, że wirus powoduje poważną chorobę.
Målet nå er det samme som for en uke siden, og det er det regjeringen styrer etter.
Celem teraz jest to samo, co i tydzień wcześniej. I do tego rząd dąży.
Vi må unngå overfylte sykehus og en overbelastet helse- og omsorgstjeneste.
Musimy uniknąć przepełnionych szpitali i przeciążonej służby zdrowia i opieki. Musimy ograniczyć zakażenie tak, abyśmy zapobiegli temu, aby wiele osób potrzebowało pomocy zdrowotnej równocześnie.
Smitten må begrenses slik at vi hindrer at for mange trenger samtidig. På den andre siden så må vi unngå tiltak som fører til full nedstengning av samfunnet, og som griper inn i barn og unges liv for mye.
Z drugiej strony musimy uniknąć działań prowadzących do pełnego lockdownu społeczeństwa, który zbyt bardzo wpłynie na życie dzieci i młodzieży.
Full nedstengning vet vi har en høy pris for mange.
Wiemy, że pełny lockdown ma dla zbyt wielu wysoką cenę.
Og dette er en krevende balanse.
I trudno to wypośrodkować.
Vi ser situasjonen som alvorlig.
Postrzegamy sytuację jako poważną.
Både Delta og omikron øker nå i Norge.
Zarówno zakażenie deltą i omikronem w Norwegii rośnie.
Antall covid nitten-pasienter som legges inn på norske sykehus og intensivavdelinger å øke.
Ilość hospitalizowanych pacjentów z COVID dziewiętnaście w norweskich szpitalach i oddziałach intensywnej terapii w dalszym ciągu rośnie.
Det ligger nå nesten like mange koronapasienter på norske sykehus som det gjorde på det høyeste nivå våren tjue tjue.
W norweskich szpitalach leży prawie tyle samo pacjentów z koroną, co w szczycie wiosną dwudziestego dwudziestego roku.
Vi lytter til fagmyndighetene, og helsemyndighetenes advarsler.
Słuchamy specjalistów i ostrzeżenie organów służby zdrowia jest wyraźne.
Vi er allerede nær en overbelastning på flere sykehus og i Utgangspunktet er mangel på fastleger og for dårlig intensivkapasitet.
Już jesteśmy bliscy w wielu szpitalach i w wielu gminach przeciążenia. Punktem wyjścia jest brak lekarzy rodzinnych i niska ilość środków intensywnej terapii.
Begge deler er fenomener som bygger seg opp over tid.
Obydwa fenomeny tworzą się przez pewien czas. W budżecie na następny rok przydzieliliśmy na to większe dotacje, ale skutków z dnia na dzień nie zobaczymy.
Vi har bevilget mer penger til dette i budsjettet for neste år, men resultatene ikke over natten. En rask økning i antall alvorlig syke kan allerede om få uker føre til at helsetjenesten ikke er i stand til å gi nødvendig helsehjelp slik vi ønsker.
Szybkie zwiększenie ilości poważnie chorych może już za kilka tygodni doprowadzić do tego, że służba zdrowia nie będzie w stanie zapewnić koniecznej pomocy zdrowotnej tak jak chcemy.
Det gjelder både covid-pasienter og andre alvorlig syke mennesker, som kreftpasienter og akutttilfeller.
Dotyczy to zarówno pacjentów z kowidem, jak i innych poważnie chorych ludzi, jak pacjentów chorych na raka i przypadki doraźne.
Så det er situasjonen slik vi ser den nå.
I tak widzimy sytuację na czas obecny.
Og det Er sannsynlig at omikron finnes i alle deler av landet.
Prawdopodobnym jest to, że Omikron jest we wszystkich częściach kraju.
Det må vi legge til grunn.
To możemy wziąć za podstawę.
Og derfor tar vi nå nye nasjonale grep, og det er grep som vil virke direkte i hverdagen vår.
Dlatego wprowadzamy nowe, krajowe działania. Są to działania, które oznacza, odznaczą się bezpośrednio na życiu codziennym. Celem jest zredukowanie kontaktu towarzyskiego w społeczeństwie równocześnie, jak ochronimy dzieci i młodzież, tak jak możemy, i unikniemy lockdownu.
Målet er å redusere den sosiale kontakten i samfunnet, samtidig som vi skjermer særlig barn og unge så godt vi kan, og unnlater å stenge ned. De viktigste tiltakene vi kommer med er disse.
Najważniejsze wprowadzane przez nas działania to: zachęcamy wszystkich do zredukowania liczby bliskich kontaktów.
Vi oppfordrer alle til å redusere antall nærkontakter. Tenk igjennom selv hva det betyr.
Przemyślcie sami, co to oznacza. Nie wyznaczamy ilości, ale teraz mamy doświadczenie i wiemy, co trzeba dla zredukowania ilości napotkanych ludzi.
Vi setter ikke noe tall. Vi er erfarne nå, og vi vet hva det skal til for å redusere antall mennesker vi møter. Meteren er tilbake.
Metr powrócił. Zachowajcie odległość.
Hold avstand. Vi anbefaler å ha maks ti gjester hjemme og tjue personer julaften eller nyttårsaften eller en eller annen jula.
Zalecamy wizytę do maksimum dziesięciu gości w domu i dwudziestu osób na Wigilię lub na Sylwester lub w dni świąteczne.
Det er en anbefaling.
Jest to tylko zalecenie.
Vi bør møte ute når det er mulig.
Powinniśmy jak najwięcej spotykać się na zewnątrz.
Vi bør trene ute så langt som mulig, og innendørs bør ikke være flere enn tjue voksne sammen på trening eller øving.
Powinniśmy trenować na zewnątrz, na ile jest to możliwe, i wewnątrz na treningu lub ćwiczeniach nie powinno być więcej niż dwudziestu dorosłych osób.
Vi innfører påbud om munnbind når det ikke er mulig å holde en meters avstand.
Gdy nie można zachować odległości jednego metra, wprowadzamy nakaz noszenia maski. Pracodawcy mają przystosować pracę zdalnie tam, gdzie jest to możliwe.
Arbeidsgivere skal legge til rette for hjemmekontor der det er mulig. Og så gjentar jeg til slutt det aller viktigste: ta vaksinen.
I na sam koniec powtórzę najważniejsze. Zaszczepcie się. Albo pierwszą, drugą lub trzecią dawką i coraz więcej osób otrzymuje propozycję trzecią.
Enten det er dose én, to eller tre, stadig flere får tilbud om tre. Ta det.
Zaszczepcie się.
Den har betydning for bekjempelsen av viruset, deltaviruset, og den har også betydning når det gjelder omikron.
To ma znaczenie dla zwalczania wirusa, wirusa Delta i ma to również znaczenie dla Omikronu.
Disse tiltakene innebærer at vi så langt som mulig skjermer barn og unge.
Działania te oznaczają, że tak jak to jest możliwe, chronimy dzieci i młodzież. Zalecenia jednego metra nie dotyczą dzieci w przedszkolach i wieku podstawówki.
Anbefalingen om én meters avstand gjelder ikke barn i barnehage og barneskolealder. De kan ha flere gjester enn oss voksne så lenge barna er fra samme klasse eller kohort.
Mogą mieć więcej gości niż my dorośli, dopóki są to dzieci z tej samej klasy czy kohorty.
Barn og unge kan også trene som normalt.
Dzieci i młodzież mogą również trenować normalnie.
Vi innfører påbud om smittevernfaglig forsvarlig drift av barnehager og skoler.
Wprowadzamy nakaz prowadzenia przedszkoli i szkół w bezpiecznym reżimie sanitarno-epidemiologicznym.
Det er ikke besluttet nå, men vi ber kommunene forberede seg på at det kan bli gult nivå i skoler og barnehager.
Jeszcze nie ma decyzji, ale prosimy gminy na przygotowanie się na to, że w szkołach i przedszkolach będzie poziom żółty.
Det er greit å være forberedt.
Dobrze być przygotowanym.
Høyskoler og universiteter må forberede seg på mer digital undervisning.
Szkoły wyższe, uniwersytety muszą się przygotować na nauczanie zdalnie.
Så vil jeg si noe mer om julehøytiden.
I chcę coś powiedzieć o świętach Bożego Narodzenia.
Vi anbefaler altså maks ti gjester hjemme, i tillegg til de som bor i en bolig.
Zalecamy więc maksimum do dziesięciu gości w domu, dodatkowo do osób mieszkających w jednym domu.
Går likevel an å ha inntil tjue gjester en gang i løpet av julehøytiden dersom det er mulig å holde en meter avstand mellom gjestene.
Można jednak mieć do dwudziestu gości w przeciągu świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku, jeżeli można między gośćmi zachować odstęp jednego metra. Szczegóły, które nie, w które nie będę zagłębiał, znajdują się na stronach internetowych o koronie regeringen kropka no.
Detaljene om dette, som ikke jeg går inn på, de finnes på koronasidene på regjeringen punktum no. Men Uansett hvordan vi formulerer råd og regler, så vil det være noe vi ikke fanger opp.
Ale niezależnie od tego, jak sformułujemy zalecenia i przepisy, to będzie coś, czego nie zauważymy.
Og det vil være noe som er litt firkantet og ulogisk.
I będzie coś, co będzie trochę sztuczne i nielogiczne.
Og derfor vil jeg understreke at den erfaringen og tilliten vi har bygget opp, at vi vet hva dette handler om nå, med avstand, med nærkontakter og redusert sosial kontakt, det tror jeg folk har fått med seg.
Dlatego chcę podkreślić, że z tym nabytym przez nas doświadczeniem i zaufaniem i że wiemy, co to teraz dotyczy, z odległością, bliskimi kontaktami i zredukowanym kontaktem towarzyskim, myślę, że ludzie już to wiedzą.
Jeg tror folk ser målet med råd og regler.
Myślę, że ludzie wiedzą cel zaleceń i przepisów, w ten sposób mogą zachować kontrolę, co jest celem.
Vi må ha mindre sosial kontakt, vi må holde større avstand. På denne måten så kan vi holde kontrollen, som er målet. Helseministeren kommer snart til å gå gjennom de nye nasjonale tiltakene som gjelder uteliv, arrangementer og karanteneregler.
Pani minister zdrowia zaraz omówi nowe krajowe działania dotyczące życia lokali, rozrywki i przepisów związanych z kwarantanną. Nie ma wątpliwości w tym, że chociaż teraz nie zamykamy, to ważnym jest powiedzieć, że wiele z tych działań będą trudne dla części gospodarki.
Og det er ingen tvil, selv om vi nå ikke stenger ned, og det er viktig å si, så vil mange av disse tiltakene være krevende for deler av næringslivet. Mange av dere som jobber innen kultur, uteliv, restaurant og reiseliv vil få avlysninger og måtte leve med begrensninger.
Wielu z Was pracuje w kulturze, lokalach i restauracjach i turystyce. Będą mieli anulowane zlecenia i będą musieli żyć w, z ograniczeniami.
Og jeg skjønner veldig godt at dette er fortvilende.
Rozumiem to bardzo dobrze, że odczuwacie desperację.
Og derfor vil vi legge frem for Stortinget forslag til ordninger som skal, så godt det lar seg gjøre, kompensere virksomheter rammet.
Dlatego przedłożymy w parlamencie propozycję rozwiązania, które tak jak to będzie możliwe, skompensuje narażone działalności.
Finansministeren vil redegjøre nærmere for dette.
Pan minister finansów mówi to bliżej.
Og så kan jeg forsikre dere at helsemyndighetene, Folkehelseinstituttet, Helsedirektoratet og gode myndighetspersoner landet rundt pandemien, nær sagt time for time.
I pragnę was zapewnić, że organy służby zdrowia, Instytut Zdrowia Publicznego, Urząd do Spraw Zdrowia i dobre osoby u władzy w całym kraju obserwują uważnie rozwój pandemii. Można powiedzieć z godziny na godzinę.
Og jeg vil gjenta det vi har sagt før, blir det nødvendig med nye tiltak, så vil vi raskt komme tilbake.
Chcę powtórzyć to, co powiedzieliśmy wcześniej. Jeżeli będą potrzebne nowe działania, to powrócimy z większą ilością.
Da vil det bli vanskeligere å skjerme barn og unge, og vi kan ikke i dag utelukke.
Wtedy trudniej będzie chronić dzieci i młodzież. Na dzień dzisiejszy nie możemy wykluczyć, że będzie to konieczne.
Så mye er usikkert, men jeg tror én ting er sikkert, og det er at dette er.
Wiele rzeczy jest niepewne, ale myślę, że jedna rzecz jest pewna, to że jest ciężko.
Så før helseministeren går gjennom tiltakene mer detalj, så vil jeg si mange føler nå at vi rykker tilbake til start.
A więc przed tym, jak pani minister zdrowia omówi działania bardziej szczegółowo, powiem następująco. Wielu odczuwa, że znów jesteśmy na linii startowej na pewien sposób.
I snart to år så har vi hver på vår måte kvalet med denne pandemien.
I już niedługo dwa lata każdy na swój sposób męczy się z tą pandemią.
Mange er slitne, ikke minst helsetjenesten og ute i kommunene hvor dyktige ansatte har stått på dag og natt gjennom hele pandemien.
Wiele osób jest zmęczone, przynajmniej służba zdrowia i gminy, gdzie dobrzy pracownicy przez całą pandemię walczą dzień i noc.
Jeg vil berømme dem.
Chcę ich pochwalić, chcę im podziękować.
Takke dem.
W szpitalach, oddziałach intensywnej terapii i w całej tej działalności, którą jest szpital.
I sykehusene, i intensivavdelingene, i hele den store virksomheten et sykehus er.
I w gminach, gdzie odbywają się szczepienia i się spotykają ludzie w trudnych sytuacjach, gdzie ludzie ciężko pracują, gdzie ludzie są chorzy i gdzie trudno jest znaleźć ludzi na zastępstwo.
Og der ute hvor det benytter seg selvvaksiner og møtes mennesker i sårbare situasjoner hvor folk har stått på, folk er syke, og det er krevende å finne vikarer. Men også denne tunge runden skal vi gå sammen, stille opp for hverandre, følge råd og overholde påbud.
Ale przez tą ciężką rundę przebrniemy razem. Będziemy sobie pomagać, słuchać się zaleceń, trzymać się nakazów.
Det er krevende å gå inn i en ny vinter med strenge tiltak, men det er uansvarlig og feil for alle ta på det største alvor.
Trudno jest zaczynać nową zimę z surowymi działaniami, ale nieodpowiedzialnym i błędem byłoby nie wziąć tego jak najbardziej na poważnie.
Vi klarer også dette.
Poradzimy sobie i z tym.
Alt tyder på at vaksinene hindrer alvorlig sykdom for de aller fleste.
Wszystko wskazuje na to, że szczepionki chronią większość przez przeważną chorobą i do osób, które się nie zaszczepiło.
Så til dere som ikke har tatt vaksine, gjør det.
Zróbcie to, skontaktujcie się z gminą.
Ta kontakt med kommunen din, og til dere som dose, det blir stadig flere som får.
I do osób, którym zaproponowano dawkę odświeżającą, coraz więcej osób je dostaje.
Våre eldre er i første rekke, men så kommer de andre.
Nasi starsi są w pierwszym rzędzie, ale dojdzie i do innych.
Ta imot.
Przyjmijcie, zgódźcie się na szczepionkę.
Takk ja til vaksinen. Da gir jeg ordet til
Przekazuję słowo pani minister zdrowia Ingvild. Proszę.
Takk for det.
Dziękuję.
Vi rakk akkurat å venne oss av med munnbind og meter.
Właśnie zdążyliśmy odzwyczaić się od maski i metra.
Vi rakk å glemme bordplassering og antallsbegrensninger, men nå er det tilbake igjen.
Zdążyliśmy zapomnieć o umiejscowieniu przy stole i limitach liczbowych. I znowu nadeszły.
Det er noen som har hatt tid til å glemme eller venne seg av pandemien og konsekvensene av den.
Niektórzy ledwo mieli czas, by zapomnieć lub odzwyczaić się od pandemii i jej konsekwencji.
Det er fagfolkene i helsetjenesten, både da i kommunene og i sykehusene.
I to specjaliści w służbie zdrowia, zarówno w gminach, jak i w szpitalach. Urząd do Spraw Zdrowia stwierdza, że możliwości w służbie zdrowia i opieki doświadczają w wielu gminach wyzwań spowodowanych pełnym otwarciem i obniżeniem działań ogólnych wobec pandemii z powodu kryzysu z lekarzami rodzinnymi, brakiem pielęgniarzy i pielęgniarek i dużej presji na wszystkich kluczowych osobach w radzeniu sobie z kryzysem.
Helsedirektoratet slår fast at kapasiteten i helse- og omsorgstjenesten er utfordra i mange kommuner på grunn av full gjenåpning og nedskalering av generelle tiltak mot pandemien, på grunn av fastlegekrise, sykepleiermangel og stort press på alle som er sentral i krisehåndteringa.
Urząd stwierdza, że specjalistyczna opieka zdrowotna stoi przed wyzwaniem dotyczącym wydolności w większości jednostek opieki zdrowotnej, w niektórych miejscach przed olbrzymim wyzwaniem.
Direktoratet slår òg fast at kapasiteten i spesialisthelsetjenesten er utfordra i de fleste helseforetakene. Noen plasser er den svært utfordra. Hvis smittetrenden ikke så mener Helsedirektoratet det er høy risiko for at spesialisthelsetjenesten overbelastes innen kort tid.
Jeśli trend zakażeniowy się nie obróci, to Urząd do Spraw Zdrowia uważa, że będzie istnieć wysokie ryzyko, że specjalistyczna opieka zdrowotna w krótkim czasie zostanie przeciążona.
Når vi snakker om kapasiteten i helsetjenesten er overbelasta, så handler det i bunn og grunn om fagfolkene som jobber der.
Kiedy mówimy, że wydolność w służbie zdrowia jest przeciążona, to chodzi nam w zasadzie o specjalistów, którzy tam pracują.
Det er dem som nå er overbelasta.
To oni są teraz przeciążeni.
De har jobba veldig hardt veldig lenge.
Oni bardzo długo i ciężko pracowali i nie mamy żadnych osób, które siedzą gotowe na ławce rezerwowej, którzy mogą przejąć pracę, gdy ci potrzebują przerwy.
Vi har ingen sittende klar på reservebenken som kan ta over trenger en pause. Hvis helsetjenesten blir overbelasta, så rammer det oss alle.
Kiedy służba zdrowia będzie przeciążona, uderzy to w nas wszystkich.
Det fører til at operasjonene utsettes og ventelistene vokser.
Doprowadzi to do tego, że przekładane będą operacje i kolejki będą się wydłużać.
Situasjonen blir fort forverra hvis vi ikke greier å snu denne utviklinga.
Jeśli nie zdołamy tego odwrócić, to sytuacja szybko się pogorszy. Dlatego musimy zmniejszyć zakażenie i obniżyć obciążenie specjalistów.
Derfor så må vi få ned smitten og redusere belastninga på fagfolkene. Vi tar målretta grep for å redusere smittepresset og forenkle arbeidshverdagen for noen av dem som er i helsetjenesten.
Podejmujemy ukierunkowane kroki w celu obniżenia nacisku zakażeniem i ułatwienia codziennego dnia pracy dla tych, na których wywiera się największy nacisk w służbie zdrowia.
I dag så er det krav om ti dagers smittekarantene for husstandsmedlemmer og tilsvarende nære når en person tester positivt på koronatest der det er mistanke om omikron.
Dziś istnieje wymóg dziesięciodniowej kwarantanny zakażeniowej dla członków gospodarstwa domowego i odpowiednich osób bliskich, kiedy dana osoba zostanie przetestowana pozytywnie testem koronawirusowym przy podejrzeniu o Omikron.
Vi innfører krav om ti dagers smittekarantene for absolutt alle nærkontakter der det er mistanke om omikron.
Wprowadzamy wymóg dziesięciodniowej kwarantanny zakażeniowej dla absolutnie wszystkich bliskich kontaktów, jeśli istnieje podejrzenie Omikron.
Alle nærkontakter skal testes med P C R-test så snart som mulig og på dag sju etter nærkontakt.
Wszystkie bliskie kontakty mają się przetestować za pomocą testu P C R tak szybko jak to możliwe i w dniu siódmym po bliskim kontakcie.
Ved negativ test på dag sju kan karantene avsluttes.
Przy negatywnym teście w dniu siódmym można zakończyć kwarantannę. Lekarze rodzinni i pogotowia doświadczają w tych dniach dużego napływu pacjentów.
Fastlegene og legevakta opplever nå stor tilstrømning av pasienter. Vi legger derfor til rette for en utvidelse av kapasiteten, sånn at pasientene får tjenestene de trenger, og fastlegene får mulighet til å gjøre jobben.
Dlatego dopasowujemy rozszerzenie wydolności tak, aby pacjenci otrzymali te świadczenia, jakich potrzebują i aby lekarze rodzinni mieli możliwości wykonywania swojej pracy.
Vi gjeninnfører takster som gjør det enklere for fastlegene å følge opp og behandle pasienter under en pandemi.
Ponownie wprowadzamy stawki, które ułatwią lekarzom rodzinnym kontrolowanie i leczenie pacjentów w trakcie pandemii.
Vi sørger for at mer enn én lege kan jobbe på, fast, på samme fastlegeliste samtidig.
Staramy się, by więcej niż jeden lekarz mógł pracować na tej samej liście lekarzy rodzinnych w tym samym czasie.
Så innfører vi en rekke tiltak mange av dere kjenner godt fra før.
Następnie wprowadzamy kilka działań, które wielu dobrze zna już z wcześniejszego okresu.
Alle nye nasjonale påbud og anbefalinger trer i kraft, kraft, beklager, klokka tjuefire null null natt til torsdag niende desember.
Wszystkie nowe krajowe nakazy i zalecenia wchodzą w życie o godzinie dwudziestej czwartej, przepraszam, o godzinie dwudziestej czwartej w nocy z środy na czwartek dziewiątego grudnia.
De varer i fire uker, men blir vurdert på nytt etter to.
Trwają przez cztery tygodnie, ale będą ocenione na nowo po dwóch.
Det blir påbud om at serveringssteder skal legge til rette for at alle gjester skal holde én meter avstand til hverandre, med unntak av dem som er i samme husstand eller tilsvarende nære.
Będzie nakaz, by miejsca podające jedzenie stworzyły sprzyjające warunki, by wszyscy goście otrzymali, utrzymali od siebie metr odległości, z wyjątkiem tych z tego samego gospodarstwa lub odpowiednich bliskich osób.
Det blir påbud om bordservering og sitteplasser på alle serveringssteder med skjenkebevilling, med unntak av kulturarrangement.
Będzie nakaz podawania jedzenia przy stole i miejsc siedzących we wszystkich miejscach podających jedzenie z pozwoleniem na podawanie alkoholu, z wyjątkiem wydarzeń kulturalnych.
Det blir skjenkestopp klokka tjuefire null null.
Podawanie alkoholu będzie się kończyć o godzinie dwudziestej czwartej zero zero. Miejsca serwujące jedzenie mają rejestrować dane osobowe wszystkich gości, którzy wyrażą na to zgodę.
Serveringsstedene skal registrere personopplysninger på alle gjester som samtykker til det. Det blir skjenkestopp klokka tjuefire null null på alle arrangementer med skjenkebevilling og krav om en ansvarlig arrangør.
Podawanie alkoholu będzie wstrzymane o godzinie dwudziestej czwartej zero zero na wszystkich wydarzeniach z podawaniem alkoholu i wymóg odpowiedzialnego organizatora.
Arrangøren skal ha oversikt over alle som er til stede, og sørge for at personer som ikke er i samme husstand, kan holde en meters avstand til hverandre.
Organizator musi mieć wykaz wszystkich obecnych i dopilnować, by osoby niepochodzące z tego samego gospodarstwa mogły utrzymać od siebie metr odległości.
Det blir tillatt med maks tjue personer på private sammenkomster i leide eller lånte lokaler.
Łącznie będzie maksymalnie dwadzieścia osób na prywatnych spotkaniach w wynajmowanych i wypożyczonych lokalach.
På minnestund etter begravelser og bisettelser blir det tillatt med femti personer.
Na stypach po pogrzebach i pochówkach będzie dozwolone pięćdziesiąt osób.
På offentlige arrangement uten faste tilviste plasser blir det tillatt med femti personer.
Na wydarzeniach publicznych bez stałych wyznaczonych miejsc zezwala się na pięćdziesiąt osób.
På offentlige arrangement med faste tilviste plasser blir det tillatt med tre kohorter på to hundre personer hvis det er to meter avstand mellom kohortene, altså til sammen seks hundre.
Na wydarzeniach publicznych ze stałymi wyznaczonymi miejscami zezwala się na trzy kohorty po dwieście osób, jeśli będzie odległość dwóch metrów między kohortami, a zatem łącznie sześćset.
Vi anbefaler arbeidsgivere å legge til rette for fleksibel arbeidstid der det ikke er mulig med hjemmekontor.
Zalecamy pracodawcom dopasowanie warunków do elastycznego czasu pracy tam, gdzie nie ma możliwości pracy zdalnej.
Det vil redusere belastninga på kollektivtransporten og risiko for smittespredning på de travleste tidene.
To zmniejszy obciążenie transportu publicznego i ryzyko rozprzestrzeniania się zakażenia w godzinach szczytu.
Vi anbefaler en meter avstand på utendørsarrangementer og bruk av munnbind der det ikke er mulig.
Zalecamy metr odległości na wydarzeniach na zewnątrz i korzystanie z maski tam, gdzie nie jest to możliwe.
Kjære alle sammen.
Moi drodzy, trudno jest ponownie wyciągnąć maski i miarkę, ale jest to zupełnie niezbędne.
Det er tungt å hente fram munnbindene og meteren igjen, men det er helt nødvendig. I mange kommuner så har de jobba hardt for å få ned smitten.
W wielu gminach ciężko pracuje się nad tym, by zredukować zakażenie.
Det er en tøff jobb når både ansatte og befolkninga er sliten av lange arbeidsdager og en pandemi som ikke slipper taket.
To ciężka praca, kiedy zarówno pracownicy i ludność są zmęczeni długimi dniami pracy i pandemią, która nie odpuszcza.
Jeg er imponert over Tromsø, Trondheim, Oslo og Bergen, for å nevne noen.
Jestem pod wrażeniem Tromsø, Trondheim, Oslo i Bergen, by wspomnieć o niektórych.
Men nå er vi nødt til å trå til alle sammen, med munnbind og meter, med antallsbegrensninger og bordplassering.
Ale teraz wszyscy jesteśmy zmuszeni, by przyjść z pomocą, z maską i miarką, z limitami ilości i miejscami przy stole.
Vi gjør det for fagfolkene i helsetjenesten vår og for oss alle sammen.
Robimy to dla specjalistów w naszej służbie zdrowia i dla nas wszystkich.
Przekazuję słowo ministrowi finansów.
Takk for det. Jeg skal gå gjennom de økonomiske ordningene som vi nå har konkludert med i regjering i dag, som vi skal rulle ut.
Dziękuję. Przejdę przez rozwiązania finansowe, o których dziś zadecydowaliśmy z rządem, że je wdrożymy. To, co się teraz wydarzy, to to, że różne części gospodarki dotknie to odmiennie.
Og det som skjer nå, er at det rammer veldig ulikt i ulike deler av næringslivet. Store deler av norsk næringsliv går veldig bra. Det er høy aktivitet.
Duże części norweskiej gospodarki świetnie sobie radzą, jest duża aktywność.
Vi har sett på tallene at det er også mye optimisme. Og så er det noen som rammes hardt av det her, spesielt de som de samles i hyggelag, eller når vi reiser.
Spojrzeliśmy na liczby i tam też jest dużo optymizmu, ale są niektóre są przez to bardziej dotknięte, zwłaszcza te, które gromadzą osoby w miłym towarzystwie albo kiedy podróżujemy.
Og da er poenget med de økonomiske kompensasjonsordningene, eller de ulike ordningene vi kommer med, er å prøve å gjøre ting litt mindre vanskelig for de som rammes.
I wtedy ideą tych finansowych rozwiązań kompensacyjnych i tych różnych rozwiązań, które wprowadzamy, jest próba sprawienia, by dotknięci odczuli to mniej doraźnie.
Så jeg skal gå systematisk igjennom.
Przejdę przez to po kolei.
Og punkt nummer én, så gjeninnfører vi den nasjonale kompensasjonsordningen som mange kjenner til.
W punkcie numer jeden przeprowadzamy krajowe rozwiązania kompensacyjne, które wiele osób zna.
Men vi kommer til å gjøre noen justeringer.
Ale wprowadzimy niektóre dopasowania, między innymi będzie niższy spadek obrotu niż to było w poprzedniej rundzie.
Blant annet at det skal være et lavere omsetningsfall enn det det var forrige runde. Så de som bedrifter som har hatt det tidligere, kommer til å oppleve at det trengs litt, krav til litt lavere omsetningsfall.
Więc firmy, które miały to wcześniej, doświadczą, że będzie niższy wymóg ilości obrotu. Ustawimy również maksymalną granicę, która sprawi, że dotyczyć to będzie wielu małych i średnio dużych przedsiębiorstw.
Vi kommer også til å sette et maksimalt tak som gjør at vi treffer mange små og mellomstore bedrifter. Så skal vi forsterke den kommunale kompensasjonsordningen, som vi også prata på i forrige uke.
Następnie wzmocnimy gminne rozwiązanie kompensacyjne, o którym również rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu.
Vi forsterker den ordningen. Vi tilfører en milliard til, sånn at den er økonomisk kraftfull.
Wzmacniamy to rozwiązanie, dodajemy jeszcze jeden miliard, tak aby było to gospodarczo mocne.
Og vi skal gjøre forbedringer i selve ordning, i ordningen, for at det er at det skal bli noen mer sånn objektive kriterier, kriterier å forholde seg til, sånn at det skal være fleksibilitet, lokale tilpasninger, men i tillegg så skal det være litt mer forutsigbart for de som eh, skal bruke den ordningen.
Zrobimy również poprawki w samym świadczeniu, tak aby były bardziej obiektywne kryteria, do których się odnosimy, tak by była elastyczność i miejscowe dopasowania. Dodatkowo ma być trochę bardziej przewidywalne dla tych, którzy z tego świadczenia będą korzystać. Więc miejmy nadzieję, będzie bardziej celowe tam, gdzie jest taka potrzeba, ale dodatkowo będzie bardziej przewidywalne, kiedy je wzmocnimy w ten sposób, który właśnie zaproponowaliśmy, że zrobimy.
Så det forhåpentligvis kommer til å være målretta i de områdene som trengs, men i tillegg skal være mer forutsigbart styrkende på den måten som vi nå foreslår å gjøre. Så skal vi videreføre kompensasjonsordningen for tog, kommersielle buss- og båtruter.
Dalej wydłużymy świadczenie kompensacyjne dla pociągów, komercyjnych autobusów i połączeń promowych.
Den videreføres ut mars.
Zostanie wydłużone do końca marca.
Vi kommer til å foreslå at flyseteavgifta, det ikke være flyseteavgift, flyseteavgift i januar, februar, mars for å hjelpe luftfarten.
Z- Zaproponujemy, by opłata lotnicza za pasażera, żeby nie było opłaty lotniczej za pasażera w styczniu, lutym, marcu, by pomóc lotnictwu.
Når det gjelder kollektivtrafikken i fylkeskommunene, så har vi jo i statsbudsjettet som nå ble vedtatt forrige uke, allerede varsla fem hundre millioner kroner til fylkeskommunene gjennom det som blir bevilga der, og også det som kommer i nysalderinga.
Jeśli chodzi o transport publiczny w gminach wojewódzkich, to w budżecie państwowym przyjętym w zeszłym tygodniu już informowaliśmy o pięciuset milionach koron do gmin wojewódzkich poprzez to, co tam zostanie przyznane, również to, co nadeszło w nowym bilansie, ale informuję również, że cały czas nadzorujemy, aby dopilnować, że województwa otrzymają kompensatę za wyzwania, z jakimi się zmierzą w związku z tym.
Men vi varsler at vi hele tida kommer til å følge med for å sørge for at fylkene blir kompensert for de utfordringene de får i forbindelse med dette. Og at også da når det gjelder kommunene, får kompensert sine merutgifter, og at de er helt trygge på vaksinering, testing, smittesporing, de grunnleggende tinga som skyldes korona, for eksempel også økt vikarbruk, skal staten stille opp med, så man kan ta de smitteverntiltaka man trenger for å klare å få slått ned smitten.
I również by gminy otrzymały kompensatę za swoje dodatkowe wydatki. Możecie być całkiem pewni tego, że wydatki na szczepienia, testowanie, monitorowanie zakażenia, te całkiem podstawowe rzeczy spowodowane przez koronę, na przykład zwiększone korzystanie z osób na zastępstwie, w tym pomoże państwo, tak by można było podjąć działania ochronne przed zakażeniem, by móc zwalczyć zakażenie.
Og de som er i kommunene skjønner også det Til at den arbeidsgruppa som har vært, og videreføres nettopp for å ha den tryggheten for de som styrer det lokale tilbudet.
Osoby w gminach również dobrze wiedzą, że ta grupa robocza, którą mieliśmy, też będzie wydłużona właśnie po to, by było bezpieczeństwo dla tych, którzy zarządzają miejscowymi środkami.
Så er det omsorgspenger. Det er mer for småbarnsforeldrene.
Dalej są świadczenia opiekuńcze, to zwłaszcza dla rodziców małych dzieci.
På grunn av at det er, kan være enkeltfamilier som må være mer hjemme.
Z powodu tego, że szybko pojedyncze rodziny będą musiały pozostać więcej w domu, podwoimy ilość dni, kiedy będziesz mógł być w domu i otrzymać za to świadczenie opiekuńcze w dwa tysiące dwudziestym drugim.
Så kan vi doble antall dager der du kan være hjemme og få omsorgspenger for det i tjue tjueto. Så vil jeg gjenta det som vi varslet i forrige uke, at staten tar sykefravær fra og med dag seks.
Chciałbym powtórzyć to, co ogłosiliśmy w zeszłym tygodniu, że państwo przyjmuje nieobecność chorobową od i włącznie z dniem szóstym.
Det er jo da i en vanlig situasjon dag seksten, men det er fra og med dag seks for da sykefravær som er relatert til korona.
W zwykłej sytuacji jest to dzień szesnasty, ale od i włącznie z dniem szóstym przy nieobecności związanej z koroną.
Så staten avlaster da bedriftene som de vil ha for eksempel at arbeidskraften må være hjemme på grunn av korona.
Więc państwo odciąża zakład pracy, któremu doskwiera to, że pracownicy muszą zostać w domu z powodu korony. Jak również informowaliśmy w zeszłym tygodniu, przedłużamy świadczenie kompensacyjne dla kultury i sportu.
Som vi også varsla forrige uke, så viderefører vi kompensasjonsordningen for for idrett. Vi kan også se på om vi kan gjøre justeringer for å gjøre den enda mer tilpassa den situasjonen kulturen og idretten står i.
Możemy również przyjrzeć się, czy możemy dokonać zmian, by jeszcze lepiej to dopasować do sytuacji, w jakiej znajduje się kultura i sport.
Og vi gjør unntak for inntektsgrense for studenter som jobber i skole, barnehage, helse, nettopp at man skal frigjøre arbeidskapasitet for å avhjelpe virksomheter som kan få utfordringer.
Robimy wyjątek dla granicy dochodu dla studentów, którzy pracują w szkole, przedszkolu, służbie zdrowia, właśnie po to, by udostępnić siłę roboczą, by pomóc przedsiębiorstwom, które mogą mieć trudności.
Så det her har vært, denne runden har vært veldig tøff for mange enkeltpersoner og folk.
Tak więc to ta runda była trudna dla wielu pojedynczych osób i ludzi i widzimy coś, co jest trochę paradoksem, co jest pozytywne.
Og så ser vi det som er noe av paradokset som er positivt, at norsk økonomi går parallelt med det her veldig bra.
To to, że norweska gospodarka równolegle dobrze za tym podąża.
Så mange bedrifter tjener gode penger, men poenget her er å hjelpe de som får ekstra utfordringer i forbindelse med denne nye smitteverntiltakene, at også de kommunene, de fylkene, de som gjør tiltak her rundt omkring, skal ha trygghet for sin økonomien og kan holde aktiviteten oppe og slå smitten ned.
Więc wiele firm zarabia dobre pieniądze, ale chodzi o to, by pomóc tym, którzy będą mieli problemy w związku z nowymi działaniami sanitarnymi i tym gminom, województwom, które wprowadzają działania dookoła, by miały bezpieczeństwo swoich finansów, by mogły utrzymać swoją aktywność i zwalczyć zakażenie. Mamy nadzieję, że dostarczy to większego poczucia bezpieczeństwa dla firm, które z pewnością mają i dziś ciężki wieczór.
Så det håper vi gir mer trygghet for de bedriftene som nå har en krevende kveld også i dag. Da gir jeg tilbake til smittevernet og Camilla Stoltenberg.
Przekazuję głos do służb sanitarno-epidemiologicznych i do Kamili Stoltenberg.
Takk og god kveld.
Dziękuję i dobry wieczór.
Koronaviruset vil dessverre også denne vinteren forårsake mye smitte og alvorlig sykdom.
Niestety koronawirus i tej zimy spowoduje dużo zakażeń i ciężką chorobę. Może więcej niż kiedykolwiek podczas tej pandemii w Norwegii.
Kanskje mer enn noen gang før i denne pandemien i Norge. Akkurat nå er det stor usikkerhet om hva omikron-varianten vil bety for epidemien i Norge, men mye feil retning.
Obecnie panuje duża niepewność, co wariant Omikron będzie oznaczał dla epidemii w Norwegii, ale dużo idzie w złym kierunku.
Det er virus, virusets natur å endre seg, og hver gang viruset formerer seg i kroppen til en ny person, skjer det mutasjoner.
Naturą wirusa jest zmienianie się. Za każdym razem, jak wirus mnoży się w nowo zarażonej osobie, tworzą się mutacje.
Nye muterte virus som sprer seg lettere enn de gamle, overtar etter hvert.
Nowe wirusy mutanty rozprzestrzeniają się łatwiej niż stare, z czasem przejmują miejsce.
Vi kaller dem
Nazywamy je wariantami. Rok temu był wariant alfa, który wtedy nazywaliśmy wariantem angielskim, który wszedł i przejął miejsce.
For ett år siden var det alfa-varianten, som vi den gang kalte den engelske varianten, som kom inn og overtok. I sommer var det delta-varianten, og nå ser det ut til at omikron kan gjøre det samme i løpet av noen få uker.
Latem był wariant delta i teraz wygląda na to, że z wariantem Omikron będzie w przeciągu kilku tygodni to samo.
Przewagą wariantu Omikron jest to, że wygląda na to, że dodatkowo do niezaszczepionych zaszczepieni łatwiej się nim zarażają.
Omikron-variantens fortrinn er at den ser ut til lettere å kunne smitte vaksinerte i tillegg til at den smitter uvaksinerte. Dermed kan den spre seg til mange flere i befolkningen.
Może on zatem rozprzestrzenić się do większej części ludności. I gdy wiele osób zostanie zakażone, to będzie też trochę więcej osób z poważną chorobą.
Og når mange blir smittet, vil også det får alvorlig sykdom. Det har vi allerede sett med delta-varianten, og det vil trolig bli verre med omikron.
Widzimy, widzieliśmy już to z wariantem Delta i zapewne będzie gorzej z wariantem Omikron. Odporność po szczepionce chroniła nas dobrze przed poważną chorobą zarówno przed alfa, jak i delta.
Immunitet etter vaksinasjon har beskyttet oss godt mot alvorlig sykdom både alfa og delta. Og vi regner med at det vil gjelde også omikron.
I liczymy na to, że będzie też to dotyczyć i Omikrona. Wiele osób może zostać zarażone wariantem Omikron, ale najprawdopodobniej nie będą bardziej chorzy niż przy wariancie Delta.
Flere kan bli smittet med omikron-varianten, men de vil sannsynligvis ikke bli mer syke enn med delta-varianten. Så langt er det ingen tegn på mer alvorlig sykdom hos vaksinerte, men heller ikke særlig mild sykdom.
Dotychczas nie widzieliśmy oznak bardziej poważnej choroby u zaszczepionych, ale również nie łagodniejszego przebiegu choroby.
Det hadde vært fint om varianten ga mildere sykdom, men trusselen fra omikron er likevel enorm.
Dobrze by było, aby ten wariant dał łagodniejszy przebieg choroby, ale zagrożenie Omikronem jest jednak olbrzymie.
Hvis mange flere blir smittet, blir det også flere med alvorlig sykdom.
Jeżeli wiele osób zostanie zakażone, to będzie więcej osób z ciężkim przebiegiem choroby.
Vi kan håpe det beste, men vi vet for lite forberede oss på det som er verre.
Możemy mieć nadzieję na najlepsze, ale wiemy za mało, aby nie przygotować się na gorsze.
Vi vet for lite om hvor alvorlig sykdom omikron gir.
Wiemy za mało o tym, na ile poważną chorobę powoduje Omikron.
Vi vet for lite om hvorvidt vaksinene beskytter mot smitte eller ikke, eller hvor godt de beskytter mot alvorlig sykdom.
Wiemy za mało o tym, czy szczepionki nas chronią przed zakażeniem, czy nie, lub jak dobrze nas chronią przed ciężką chorobą. I w dalszym ciągu wiemy za mało o tym, jak szybkie jest rozprzestrzenianie zakażenia, ale wygląda na to, że jest szybkie i to samo w sobie jest wystarczająco złe.
Og vi vet fortsatt for lite om hvor rask smittespredningen er, men det ser ut til å være svært rask, og det alene er ille nok. Det kommer ny kunnskap.
I dojdzie nowa wiedza.
Det kan komme gode nyheter, vi kan ha tatt feil, tatt i for hardt, men vi må forberede oss på at det ikke gjør det.
Przyjdą dobre wiadomości, możemy się mylić, przesadzić albo musimy się przygotować, że tak nie jest.
Ny, sikker kunnskap tar tid.
Nowa, pewna wiedza wymaga czasu, dlatego musimy zahamować wariant Delta i opóźnić Omikron, tak aby szpitale i gminy podołały swoim zadaniom, więcej osób otrzymało trzecią dawkę i mniej osób w następnych tygodniach ciężko zachorowało.
Vi må derfor bremse delta-varianten og forsinke omikron, slik at kommunene og sykehusene kan sine oppgaver, flere kan få tredje dose og færre vil bli alvorlig syke de nærmeste ukene. Dette er grunnen til at vi har gitt råd til regjeringen om å iverksette nye tiltak så raskt som mulig.
To jest przyczyną tego, że doradziliśmy rządowi wprowadzenie nowych działań tak szybko, jak to jest możliwe. Dziękuję.
Takk.